Jestem, po chwilowej przerwie powróciłem, chociaż jak to niektórzy zasugerowali, po poprzednim odcinku pucharowym wzięło mnie zmiotło z planszy, co jest w sumie trochę prawdą, tamten odcinek, w ogóle tamten dzień, albo nawet i tamten tydzień pucharowy był bardzo dziwny, bardzo emocjonujący, dużo bramek, dziwnych wyników. No i właśnie były tego plusy i minusy, ale wracam z kolejną dawką emocji, bo dzisiaj Puchar Polski, no i włoska liga. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim, Seba z tej strony. Kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE. No a przed nami kolejne propozycje. Mamy dzisiaj bardzo dużo spotkań w Pucharze Polski. W ogóle dzisiaj jest dużo spotkań pucharowych. Mamy Puchar Hiszpanii, Puchar Niemiec, Puchar Holenderski na pewno jest, też jest Liga Włoska, no i parę innych ciekawych spotkań, które dla Was dzisiaj przygotowałem. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kupon, to gramy go w Superbecie, bo Superbet oferuje 300 zł za gola Atalanty lub Milanu, a jeżeli nie macie konta w Superbecie, to link jest standardowo w opisie, tam też jest opisana cała promocja, co trzeba zrobić, aby zgarnąć właśnie owy bonus, a my możemy przechodzić do naszego kuponu. W sumie to kuponów, a nie kuponu, bo mam propozycję dwie, ale zaczniemy sobie od tej według mnie pewniejszej, zagraną za większą stawkę. Liga Włoska plus jedno spotkanie z Pucharu Niemiec. Zaczynam od spotkania Lecce-Napoli. Wiadomo, że w naszym świecie bukmacherskim mamy pewne powiedzenie o Napoli. Jednak w tym sezonie Napoli zrobiło bardzo ciekawe transfery i te transfery wypaliły, chociażby Rasmus Højlund czy Kevin De Bruyne, chociaż on miał po ostatnim spotkaniu delikatną kontuzję, nie wiem, co się z tego wywiązało. No ale są w formie, grają dosyć dobrze. Dzisiaj na wyjeździe przeciwko Lecce, które w tym sezonie no gra... W sumie to tak sobie grają, nic ciekawego nie mają do pokazania. No a Napoli to Napoli, jednak jest to gdzieś tam jakiś jeden z lepszych zespołów tej Ligi Włoskiej. No i wiadomo, że jakimś tam głębie składu mają, tak? Jak to spotkanie się potoczy, tego w sumie nikt nie wie. Znając Ligę Włoską środek tygodnia, pewnie będzie to jakiś zajebisty remis 1-1 czy coś w tym stylu. Ja skorzystałem w Superbetsa, no bo gramy w Superbecie i poszedłem w bramkę Napoli i over 3,5 rzutów rożnych. Statystycznie Napoli robi powyżej 6 rzutów rożnych na mecz, no także ta linia jest gdzieś pomiędzy, czyli no wydaje mi się, że jest na spokojnie do zrobienia. Potem mamy Atalantę AC Milan. Myślę, że dzisiejszego dnia to jest hit Ligi Włoskiej, jak i chyba w ogóle hit wieczoru. Nie ma nic ciekawszego dzisiejszego dnia. Ogromne spotkanie, które według mnie może pójść w jedną, jak i w drugą stronę. Mamy dwie przepotężne włoskie ekipy, które no, będą biły się o mistrza w tym sezonie i o mistrza, o Ligę Mistrzów, po prostu o puchary, o cokolwiek, tak? Jakieś medale, puchary, no coś będą chcieli z tego sezonu na pewno wycisnąć, patrząc, że ruszyli z kopyta i idą, tak naprawdę idzie im coraz lepiej. Milan gdzieś tam może na samym początku sezonu miał delikatne problemy, czy to kadrowe, czy chociażby ze stylem gry, czy z wynikami. Jednak to się naprawiło, no i z meczu na mecz jest coraz lepiej. Atalanta mają tak solidny skład, że radzą sobie wszędzie, tak naprawdę na każdym szczeblu rozgrywkowym, jeżeli w sumie tak to można nazwać, tak? Czyli liga, puchary i tak dalej.
Tutaj poszedłem w typ statystyczny ponownie, wpadłem sobie zobaczyć statystyki. Jeżeli chodzi o te dwie drużyny, no to Atalanta robi więcej rzutów rożnych. Ja poszedłem w najniższą linię, która była dostępna na Superbecie, albo w jedną wyżej niż najniższą, czyli że Atalanta zrobi over 3,5 rzutów rożnych, kurs 1,34. No mam nadzieję, że to będzie dosyć ofensywne spotkanie i nie będzie ono jednostronne, dzięki czemu ta propozycja po prostu wejdzie. No i trzecie spotkanie, które zamyka nam ten kupon, jest to Ako Trójka, jest to Puchar Niemiec i jest to zwycięstwo RB Lipska. Grałem przeciwko jakiemuś Energię Cottbus. No sorry, ja nie wiem, co to jest za zespół, wy nie wiecie, co to jest za zespół, nawet jak sobie sprawdzę, że grają w lidze ogórkowej, hen, hen daleko, ale nie wiem, są w wyższym miejscu w tabeli, no to jest puchar, wiadomo, że tu się może stać dosłownie wszystko, no ale na papierze zakładamy, że goście, czyli RB Lipsk, nawet jeżeli mieliby wyjść 17 składem rezerwowym, drugim składem młodzików, i tak to powinni wygrać. Kurs 1,29, wiadomo, że mogę powiedzieć, że coś sugeruję, bo kursy bukmacherskie są wystawione tam na podstawie prawdopodobieństwa i tak dalej, szmery bajery, wiecie jak to działa. No ale poszedłem w to, bo uważam, że jeżeli chodzi o Puchar Niemiec, to jest dosyć fajne spotkanie. Jest parę spotkań ciekawych w Pucharze Hiszpanii, tam na pewno też możecie zajrzeć, ale jeżeli chodzi o ten kupon, no to tyle. Kurs nam wyszedł 2,50, gramy za stówę, do wygrania 220 zł i przejdźmy do kolejnego kuponu. Jeżeli chodzi o ten kupon, jest to AQ4 na Puchar Polski. Nie będę za bardzo się rozwijał na temat każdego spotkania, bo uważam, że to jest bez sensu, bo według mnie puchary są najbardziej losowymi rozgrywkami w całej piłce nożnej, a tym bardziej Puchar Polski. Zaczynamy od Chojniczanki, Chojnice, Świtu. Spojrzymy sobie na obydwa zespoły. Jedna drużyna lubi strzelać bramki, druga drużyna lubi strzelać bramki. W ostatnich spotkaniach strzelali ich dużo, a jeżeli nie strzelali dużo, to tracili, więc wybrałem, że obie drużyny strzelą bramkę lub powyżej 2,5 gola. Liczę na ofensywne spotkanie otwarte, a nie jakieś zamknięte i taktyczne granie z kontry, szachy, szmery, bajery. Kurs 1,46 i lecimy dalej. Potem mamy Zawiszę Bydgoszcz, GKS Wikielec. Poszedłem w zwycięstwo gospodarzy. Lepszy zespół wydaje mi się na papierze, w lepszej formie, lepiej usytuowany. Nie wiem jak wygląda kadra, nie wiem jak wygląda kadra GKS-u Wikielec, a Zawisza Bydgoszcz wiem, że zawsze gdzieś tam się jakoś trzymała. Kurs 1,33 na ich czyste zwycięstwo. Mam nadzieję, że swoje zrobią. Znicz Pruszków, Korona Kielce. Dosyć fajne spotkanie, jeżeli chodzi o Puchar Polski. Fajne zespoły, powiedziałbym, że się wylosowały, bo to może być dosyć otwarte spotkanie, oko za oko, ząb za ząb i tak dalej. Poszedłem, że Korona Kielce awansuje, grają na wyjeździe, no na pewno przez to będą mieli ciężej, tak, no ale no są gdzieś tam tym zespołem ekstraklasowym, tak, czyli i głębia składu powinna być lepsza, i zawodnicy, i rezerwowi, i taktyka, i trener, no i tak dalej, i tak dalej. Ich awans jest dalej po fajnym kursie, bo jest 1,43. No mam nadzieję, że do karnych nie dojdzie, że co najwyżej w dogrywce, no ale w ogóle liczę, że pykną ich w 90 minutach i tyle ich widzieli. I potem mamy Odra Opole, Piast Gliwice. Kolejne bardzo ciekawe spotkanie, jeżeli chodzi o Puchar Polski. Poszedłem w klasyczny overek 1,5 bramki, kurs 1,32. Uważam, że na takie spotkanie bardzo fajny typ. No i to jest właśnie nasza AQ4, kurs 3,66. Gramy za 5 dyszek do wygrania 163 zł, bo tak jak mówiłem, to jest taki poboczny akos na Puchar Polski. No i zobaczymy w sumie, co on nam przyniesie. Także na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
Zasubskrybujcie kanał, dajcie znać, co wygracie na te mecze pucharowe albo co gracie na Ligę Włoską. No i zachęcam do zostawienia komentarza konkursowego, bo owy konkurs będzie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień i o dzisiejszy konkurs, to 5 najszybszych osób zgarnie po 20 zł do bookmachera Superbet. A co trzeba? Poprosiłbym Was o podanie mi dokładnego wyniku spotkania Atalanta AC Milan. To był na tyle, trzymajcie się i cześć!